Witam Państwa w Tapis TV, mam na imię Rafał, a dzisiaj zaprezentuję najpopularniejszy model odkurzacza basenowego do niewielkich przydomowych basenów ogrodowych. Jest to model Dolphin Diagnostic 2001. Odkurzacz Dolphin Diagnostic 2001 to kolejny model odkurzacza basenowego, który czyści nie tylko dno, ale także ścianki boczne basenu. Skutecznie usuwa także wszystkie zanieczyszczenia organiczne. Dzięki temu nie musimy stosować tyle chemii basenowej, a to wymierne korzyści, bo obniżamy koszty związane z użytkowaniem basenu, a także nie narażamy linera w basenie na szkodliwe działanie chemii, przez co trwałość linera jest znacznie wydłużona, a my możemy cieszyć się przez cały sezon letni czystą wodą. Nowy odkurzacz Dolphin Diagnostic 2001 otrzymał znacznie ulepszony cyfrowy zasilacz, długi 18-metrowy przewód zasilający i bardzo praktyczny, masywny wózek ułatwiający transport urządzenia. Udoskonalony system skanowania umożliwia odkurzaczowi omijanie wszelkich stopni, przeszkód czy słupków wewnątrz basenu. Dzięki temu cała praca odkurzacza przebiega automatycznie, bez udziału użytkownika. Jak wszystkie odkurzacze firmy Dolphin, tak i ten Diagnostic 2001 ma bardzo pojemny i bardzo łatwo wyjmowalny worek na wszystkie nieczystości. Wystarczy odpiąć dwie zawleczki, wyjmujemy bardzo duży, pojemny worek, możemy go wyprać w pralce, opłukać pod wężem i przygotować do ponownego użytku. Wystarczy chwila, worek trafia na swoje miejsce, odkurzacz może pracować dalej. Odkurzacz Dolphin Diagnostic 2001 dedykowany jest, tak jak powiedziałem na początku, przede wszystkim do niewielkich basenów o długości do 12 metrów do użytku prywatnego, ale doskonale czyści wszelkiego rodzaju powierzchnie basenowe, nie tylko ceramika i mozaika, ale także powierzchnie foliowe, powierzchnie stalowe czy plastikowe. Odkurzacze basenowe Dolphin oferujemy w sprzedaży razem z montażem na miejscu u klienta lub samą tylko sprzedaż do samodzielnego montażu. Po więcej informacji na temat odkurzaczy basenowych Dolphin zapraszam do salonów firmy Tapis lub do serwisu internetowego www.tapis.pl. Ja za uwagę dziękuję i zapraszam do nowych prezentacji.